Balonowa transformacja. Bo się zastanawiasz, co to takiego, no bo jak skojarzyć balon z transformacją?
Mogę na co dzień radzić sobie w ten sposób, że pozostaję w wysokich wibracjach. Małgosia i Adam się nami zajmują sercem i profesjonalizmem, za co jestem im bardzo wdzięczna i wszystkim uczestnikom.
Wzniosę w tym procesie i w ogóle się nie zawiodłem. Jest lepiej niż sądziłem. Jestem naprawdę bardzo zadowolony. Uwalniałem dużo, dużo balonowych obciążeń i teraz można powiedzieć, że jestem o wiele wyżej niż wcześniej. Zobaczymy, gdzie zaniesie mnie ten wiatr przemiany. Dzięki.
Przeszliśmy pewne procesy dotyczące wewnętrznego dziecka, dotyczące rodu, emocji, kontaktu ze sobą, wartości. Dla mnie to jest bezcenne i sposób, w jaki to zostało przeprowadzone przez Gosię i Adama, no dla mnie to jest po prostu strzał w dyszkę. Bardzo dziękuję, jestem niezmiernie wdzięczny. Polecam.
Dzięki balonowej transformacji pokonałam moje lęki, uwolniłam się z ograniczeń. Pozwoliło mi to pokonać sufity, które uniemożliwiały mi realizację moich planów, działań.
Pierwsza rzecz, którą mogę powiedzieć dzisiaj, to to, że wychodzę z ukrycia. Bo przez większość życia ukrywałam się w kącie. Także daję sobie prawo być widziana, słyszana i kochana.
Balonowa transformacja to wolność.
Balonowa transformacja to jest nowy rozdział w naszym życiu.
Zupełnie nowy początek.
Rozbicie starych struktur, zbudowanie nowych.
To uwolnienie od tego, co nas ciągnie wciąż do przeszłości.
To podniesienie wibracji, tak jak balon.
To uzdrowienie z poziomu wewnętrznego dziecka.
I utrwalenie tych zmian, tak żeby zafunkcjonowały w naszym życiu.
To praca w grupie cudownych osób.
Ale też praca ze sobą, albo przede wszystkim ze sobą przy pomocy tych osób.
Przez ogromne wsparcie, które wydobywasz z siebie i dostajesz od nas i pozostałych ludzi, z którymi transformujesz siebie.
Swoje życie, swoje wartości na trwałe.
Zapraszamy do Balonowej.